A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, znowu zagramy sobie w Kontroluj Europę, ponieważ było dużo komentarzy, że chcecie tego trybu więcej. I ogólnie wbijamy na jakiś serwer, żeby byli jacyś gracze. Niestety te najlepsze kraje są już zajęte, dlatego czym my możemy zagrać? Nie ma najlepiej. Dobra, może Włochami zagramy? Weźmy sobie naszą armię, od razu tutaj wysyłamy ich na San Marino. I będziemy się starali tutaj też tą armię nieco zwiększyć. I pieniądze oczywiście inwestujemy w nasze miasta. San Marino, uzasadnij cel wojenny. Trzeba by poszukać jakiegoś mocnego sojusznika, ale nie wiem. W ogóle na Francji ktoś gra? Gra. O, strasznie szybko poszło. Tylko sobie może najpierw poczekam, aż się ta armia trochę bardziej zregeneruje. Dobra, chyba 45 tysięcy da radę tutaj zaatakować. Monako padło. Czy gościu tutaj z Francji idzie już na Szwajcarię? Kurde, strasznie szybko zajmuje. Dobra, robimy, moi drodzy, czołgi. Albo może piechotę? Tak, na razie chyba piechotą będę tutaj sobie kierował, żeby się wbić na Bałkany i może tutaj trochę państw zyskać. Niemcy widzę, że zjadły Czechy, okej. Tutaj się przejdźcie, uzasadnimy sobie cel na Słowenię. A może zrobimy sobie sojusz z Francją? Co ty na to, Francja? Dobra, mamy sojusz z Francją, bardzo miło i sympatycznie. Z ich strony, że się zgodzili. San Marino padło. Bierzemy jak najwięcej pieniędzy, bo już wiem z komentarzy, żeby właśnie brać tutaj jak najwięcej tej kasy. To się zawsze przyda. Możemy sobie zaatakować Słowenię, więc atakujemy. Od razu tutaj wysyłam piechotę. W sumie piechota jest spoko i w sumie można przejąć całą mapę za pomocą samej piechoty, jeżeli to nie są gracze. Jeżeli to byliby gracze, to już wtedy trzeba robić czołgi i inne tematy. A później się chyba weźmiemy tutaj za Chorwację, więc sobie też uzasadniamy cel. Nie wiem, jaki plan będzie miała Francja, bo w sumie mógłbym też zaatakować Austrię, przejąć Austrię i w razie czego byśmy mogli zaatakować Niemcy. Tylko żebyśmy to zrobili razem, bo to jest pytanie. Rosja zjadła tutaj Białoruś, Finlandia wbija się w Szwecję. My już mamy, moi drodzy, Słowację w swoich rękach. Słowenię, Słowenia, Słowacja, wiadomo o co chodzi. No i też atakujemy sobie Chorwację. Niech armia tutaj sobie poleci na automacie. Na razie nie mam punktów, ale zaczniemy sobie właśnie na Wiedeń i Austrię zrobić cel. Tylko nie wiem, czy tutaj właśnie już ten Niemiec nie będzie coś kombinował. A widzę, że Francja idzie w stronę Andory, a Hiszpania, ktoś gra na Hiszpanii, gra gość na Hiszpanii i przejmuje Portugalię. Niemcy chcą sojusz. No dobra, zostańmy ich sojusznikiem na razie. Będziemy mieli sojusz z Francją i z Niemcami. Będę mógł się skupić na Bałkanach, żeby tutaj wszystko przejmować, a nawet sobie dojść do Turcji. No mam nadzieję, że nie będzie miał problemu, że sobie wezmę tutaj Austrię, tylko musimy mieć punkty te polityczne. On teraz Polskę zajmuje. No Francja tutaj widać, że się szykuje się na kolegę z Hiszpanii. I on też od razu w Węgra tu wjeżdża. Oby mi nie zabrał dużo terenów. Niemcy to niech idą w stronę Rosji, kurczę, a nie do mnie. Ja sobie uzasadniam tutaj cel na Austrię. Biorę pieniądze od Chorwacji i Chorwacja nasza. Ale przydały się już czołgi, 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 żeby co nieco tutaj biły. I szybciej też będą bić wtedy. Mamy cel na Austrię, więc lecimy. Armia się zregenerowała, więc powinna sobie dać radę tutaj na stolicy. Mamy czołg. Czołg się już zrobił, tylko teraz mi brakuje trochę tych punktów na wypowiadanie tych wojen. No widzę, że tutaj nieźle atakuje gości z Francji. Niby Hiszpan tutaj cofa jednostki, ale nie ma czołgów, nie ma czołgów. A Francuz tutaj ma 1000, 1000, tutaj chyba kolejny 1000, dużo piechoty ma. I Austria, moi drodzy, również staje się nasza, więc bardzo dobrze. Niemcy na to Niemcy, czyli im się podoba to, co ja robię. Mam nadzieję, że później z Francją pokonamy Niemca.
Ej, co tu się dzieje? Przepraszam bardzo. Turcja. Na Turcji ktoś gra? Gra. Czyli mamy w sumie teraz gracza tak, na Finlandii, na Francji, na Niemczech, na Włoszech, czyli ja. Turcja chce sojusz, ale się nie zgadzamy. I na Finlandii. A Finlandia, moi drodzy, sobie przejęła już całą Skandynawię. Bardzo ładnie, została im tylko Dania w sumie. No zarówno Francja i Niemcy są duże. Ja trochę urosłem. Ej, ale na Rosji nie ma gracza? Aha, wyszedł sobie ziomek. To ciekawe. Szkoda, bo ja w ogóle chciałem zagrać Rosją, bo Rosja wydaje się bardzo duża, to znaczy, że ma bardzo dużo pieniędzy i można byłoby fajnie sobie nią pograć. Czemu te punkty dyplomatyczne tak wolno lecą? Dobra, uzasadniamy sobie cel na Serbię. Myślę, że to nie będzie większego problemu. A co tu się dzieje? Niemcy atakują Holandię, okej. Możemy już atakować Serbię? Ja coś czuję, że jestem tutaj jeden ze słabszych, co nie? Że oni już mają tyle po prostu tutaj terenów i pewnie pieniędzy, że to może być bardzo ciężko. Nie wiem, czy nie zaatakować Wielkiej Brytanii, moglibyśmy się tu zdesantować, zabrać Irlandię, polecić sobie na Islandię. No i całkiem ładnie wygląda ta Francja. Ja już tutaj zajmuję ostatnie prowincje w Serbii. Bierzemy sobie całą Serbię, okej. A jak ta Turcja sobie radzi? Ile on tu ma wojska? Ma tu czołgi jakieś. 1300. Tu jest jakaś armia. A to albańska, dobra, dobra. Tutaj 2000 czołgów, 1000, 1000. O kurde, ten ziomek wie, o co chodzi. Ma bardzo dużo czołgów. 800. No najgorsze jest to, że ja muszę czekać. Nie mogę tak po prostu atakować. I wiecie, co bym teraz zaatakował? Rumunię. Jakbyśmy przejęli Rumunię, to byśmy mieli bardzo dużo nowego terenu. A widzę, że Niemcy już zaczęły tutaj atakować Ukrainę. Turcja tutaj zjada ostatnie wyspy w Grecji. Jestem ciekawy, co będą chcieli później zrobić. Czy to nie będzie tak, że będą chcieli w nas wjechać? Ja chcę zostać naszym sojusznikiem, no ale ja już mam sojuszników. I to dwóch. Dobra, możemy zaatakować Rumunię, lecimy. Jazda z nimi. No ciągle inwestuję w pieniądze w rozwój. W sumie ile my zarabiamy? No 19 tysięcy milionów znaczy na plusie. To jest całkiem dużo. <laughs> Tutaj rumuńską armię gonimy, co ciekawe. Turcja ogłosiła wojnę z Rosją, czyli oni się tutaj skupiają i tutaj będą walczyć, okej. No Turcy, no Rosja całkiem spory kawałek ziemi do zgarnięcia. Może dlatego chcieli ze mną pokój, żebym w razie czego nie atakował ich, jak on zajmie się Rosją. I tutaj zaraz w Rumunii zostanie nam tylko ostatnia prowincja. No tak naprawdę teraz się szykujemy do tego, co może się tu wydarzyć w przyszłości. Tutaj właśnie będzie jakaś wielka wojna z innymi graczami. Jak tutaj się potoczy zaraz sytuacja, kiedy skończą się państwa do podbicia, bo teraz widzę, że tak, Francja ma tutaj bardzo dużo jednostek i tak podejrzanie kieruje się w stronę Niemiec. Czy może zajmie Wielką Brytanię albo Portugalię? Ja sobie siedzę na Bałkanach teraz aktualnie. Możemy sobie, moi drodzy, już Rumunię wziąć i zaraz będę miał punkty i ja będę leciał w stronę, że tak powiem, tutaj Bułgarii. Bułgaria ma tutaj czołgi? Nie, to są tureckie czołgi, okej. Tureckie wojska. Oni mają wojnę z nimi? No nie gadaj. Chyba tak, bo traci jednostki. Czemu mam tutaj Kraków, co ciekawe? Kraków jest koło Bukaresztu, widzowie, jakby ktoś się pytał. Nie, oni nie mają tutaj wojny. A teraz uzasadnili ten atak na tą. Uzasadniają cel. No kurde, myślałem, że gość sobie pójdzie do Rosji. Niech idzie do Rosji, a nie tutaj mi tereny będzie zajmować. No ale zobaczymy, no kto pierwszy, ten lepszy. Staram się tutaj ulepszyć tylko miasta na maksa. Ile zarabiamy? Plus 32 miliony. Jaki jest twój problem? <laughs> Nie mam.
Dawać jednostki szybko tutaj przejmować. Może się po prostu podzielimy tą Bułgarią. On weźmie kawałek, ja wezmę kawałek. I chyba też tak będzie po prostu. No, on weźmie dwie prowincje, ja cztery. To wygląda sprawiedliwie, jak dla mnie. No i okej, możemy sobie to zabrać. Niech Turcji na sojusznika, no. On teraz pewnie patrzy, czy przypadkiem może nie zaatakować mnie, co? Ale sobie zwiększymy tutaj ilość czołgów. Ja ruszę, moi drodzy, w stronę sobie tutaj Mołdawii. Ty tam się zajmuj tą Rosją, a nie się patrzysz na mnie. No i tu już całkiem ładny teren mamy. Ładnie się to porobiło. Chłopaków tutaj odciąłem. Ej, co tu się dzieje? Niemcy kontra Finlandia. Francja leci w Belgię, ale ciągle jest taka napięta sytuacja tutaj. Nie wiadomo, co się wydarzy. Francja chce zaatakować. No to my chyba też! No to my chyba też! Gdzie tu są jakieś sojusze? Niemcy. Zerwij. Nie jesteśmy już sojusznikiem. Stwórzmy tu sobie armię czołgów. No Niemcy są osłabione. Widać, że sobie z tą Finlandią coś tutaj walczą, ale nie wiadomo, czy mi się to uda, czy nie. A my byśmy teraz zaatakowali. Tak, Francja zaatakuje stąd, ja z południa. Może być ciekawie. <laughs> Znaczy nie ciekawie dla Niemiec. Ja robię sporo czołgów. Dobra, w sumie teraz Turcja, wiesz co? Chcesz ten sojusz? A teraz nie chcę. <laughs> Skubańcy, no dobra. Dobra, atakujemy, moi drodzy, Niemca. Na razie będę się starał to chyba ręcznie robić, żeby było tak bezpieczniej. Dobra, już całkiem sporo czołgów mam. Chyba to jest ogólnie jeździ z 8000 czołgów, bo tutaj te wszystkie to jest 2000 czołgów. I zdobywamy prowincja po prowincji. No co tu robi Ukraina? Aha, a nam teraz, moi drodzy, Turcja zaczyna szykować cel. No to rewelacja na nas. No wiedziałem, że to tak się skończy. Dobra, Niemcy, ja chcę tylko te tereny. Aha, nie zgodzili się. No dobra, trudno. Ej, czemu tutaj wojsko mi traci? Ała. I oni już mnie atakują. No dobra. Ile on tu ma tych czołgów? 2000. No to kurde, ja mam trochę więcej. Tutaj zaczynamy walczyć z tymi jednostkami. Zniszczyć ich. Zniszczyć wrogie czołgi. Dobrze, jest bitewka, jest bitewka. Niszczy tureckie czołgi. Dobrze, dobrze, niszczy mu armię. Ej, Turcja, moi drodzy, się poddała. Wyszła z gry. No to let's go. No moi drodzy, obawiałem się, że będzie trudniej z tą Turcją. A jak zaraz sobie całych wezmę. Ej, teraz tak, prosimy tutaj o pokój, Niemcy, weźmy te tereny. Widzę, że Francja przejęła bardzo dużo terenów, więc bardzo fajnie. Tylko brzydkie granice się zrobiły z Finlandią, ale okej. To ja, moi drodzy, jadę po Turcji w takim razie. Tylko tutaj trzeba uważać na ich czołgi, ale widzę, że moje czołgi wygrywają, więc jest dobrze. Nie wiem, czy gościu zobaczył ilość moich czołgów i chyba po prostu postanowił, że się podda i wychodzi z gry. Co nie powiem, mi to pasuje. Ale tutaj widzę, że Turcja chce mi się desantować i to nieźle całkiem. Tylko te czołgi muszą być bardziej na usuwanie jednostek wroga, bo widzę, że on tutaj sporo wysłał tych desantów. I tutaj kolejne czołgi mu niszczę. Okej. Tutaj zdobywam Ateny. Ej, jest pięknie, moja armia tutaj ładnie się rozlewa. Tu jeszcze widzę jakiś desant się szykuje. 4000 czołgów tureckich tu idzie. Tutaj zmienić kwotę na 5000 czołgów. I to tak na szybko. Bo dopóki nie zniszczę tych czołgów, to one to będą sobie spacerować. Jedyny minus tej gry jest taki, że no nie da się jej przyspieszyć i czasami po prostu to się tak trochę muli długo. Oho, chyba się uda złapać te czołgi tutaj. No ale gościu też miał te czołgi, aż dziwne. Dlaczego wyszedł? Może nie wiem, myślał, że nie wygra tego? Było widać, że tak sumuje te czołgi. Albo mama mówiła do pokoju, bo aktualnie jest pierwsza w nocy. Ale tutaj go pokonuję. Dobrze, dobrze, jazda z nim. No i pięknie, moi drodzy, te czołgi zostały rozjechane. Teraz wszyscy mogą tutaj przejmować prowincję po kolei. Aha, Francja, że tak powiem, moi drodzy, raczej to wygra. No jakby nie było. Nie wiem, co oni teraz planują. Ale też trzeba przyznać, że całkiem ładnie nam poszło. Wykorzystaliśmy dużo sytuacji na swoją korzyść. O, i Francja walczy, moi drodzy, z Finlandią. A to raczej Finlandia tutaj wypowiedziała wojnę. No dziwne, jeszcze mogliby powalczyć o Estonię. Mogliby tak naprawdę zająć Wyspy Brytyjskie, a oni postanawiają tak zaatakować. No Francja to jest przepotężna, szczerze. Zobaczymy, jak sobie poradzi. A Francja zaczęła <laughs> wojnę z Ukrainą. Ciekawie. Ej, co to jest? Francja, co ty zrobiłaś mi tutaj? No nie no. Będziemy mieli teraz brzydką granicę. Wylądowaliśmy też na Cyprze, więc bardzo fajnie. A bo Francja też ma wojnę z Turcją i tutaj się tu wbili. Wykorzystali sytuację, że tak osłabiona Turcja jest. No dobra, no niech im będzie. Ale troszkę mi się to nie podoba. No i teraz ze wszystkimi po prostu prowadzą wojnę. Nawet Ukrainę mi zakosili, ja miałem też ochotę na Ukrainę. Mam nadzieję, że chociaż Mołdawię mi zostawią. Aha, i moje jednostki dotrą tutaj później, bo przez jakieś jezioro się desantują. No rewelacja. No jego jednostki tutaj przyszły pierwsze. No ale dobra, no nie ma tragedii, nie ma tragedii. Ważne, że Turcja została pokonana. A nie, jednak moje pierwsze. Więc moi drodzy, mamy sporo terenów. <laughs> Granice potworne. No i to ta Finlandia tutaj sobie całkiem nieźle radzi, z tego co widzę. No co to są za czerwone plamy? Co to jest? Rosja. No chyba Francja coś tak czuje, że sobie poradzi, jeżeli chodzi o tą Finlandię. Oni już tutaj kończą temat z Rosją. Temat z Turcją już dawno został zakończony. Ja sobie po prostu zjem kraje bałkańskie tutaj do końca. Jedźcie tu szybko sobie na Mołdawię, chłopaki. No co to jest za państwo? Niemcy? To ciekawe. Nie zobaczcie, co tu się dzieje. Armia po prostu czołgów. Tutaj już jedzie w Finlandię, tylko Finlandia tutaj 300 tysięcy, 300 tysięcy, tyle oni mają piechoty. Strasznie dużo. Zobaczmy, kto tu wygra. Nie no, czołgi padły, a tu? Tutaj na razie przejmują. Ty, ale ta armia jest duża. Mołdawię i Bośnię i Hercegowinę możemy sobie już zjeść. Zostały tutaj przejęte te dwa państewka. Czy ja bym był w stanie teraz zaatakować Francję? Szczerze, nie mam pojęcia. Ale w sumie, moi drodzy, już sporo gramy, chwilę gramy. Dużo się tutaj wydarzyło. Ja mam trochę ochotę to sprawdzić. Co prawda jesteśmy w sojuszu z Francją, ale no nie wiem, no nie wiem, no. Fajnie byłoby zaatakować teraz Francję. A pieniędzy mamy, trochę mamy. Ja bym zrobił też tak, że po prostu zrobiłbym potężne czołgi. Zarabiamy po 12 milionów jeszcze. No to w sumie 12 to nie jest dużo. Nie, czekajcie, jesteśmy 15 na plusie. Jeszcze trzeba poulepszać miasta. No jak tutaj to wygląda? Oni mają tutaj 3000. Tutaj mają 250 tysięcy. 355 tysięcy. Kurde, no też mają tą armię skubańcy francuscy. No najwyżej ten. Będę trochę tracił pieniędzy, no. Albo piechotę usunę, no. Czołgi są o wiele lepsze. Mam tutaj 3 armie po 5000 czołgów. Zerwij więzy. Zerwane więzy mamy z Francją, moi drodzy. I teraz Francja takie, co się dzieje, co się dzieje, co się stało? No i teraz co jest? Jak to? Jak to? Ej, w tej grze można zbankrutować? Jestem ciekawy. No z tego co sprawdziłem, on już tutaj nie ma jednostek. A Francja jest, że tak powiem, w opłakanym stanie. Finlandia jeszcze tu ma jednostki, których właśnie nie używa za bardzo. Nie wiem, o co w tym chodzi. Pół miliona, 250 tysięcy, 250 tysięcy, 250 tysięcy. No ja już tutaj mam na minusie hajs. Francja, moi drodzy, wyszła z gry. Francja się załamała. Francja się załamała. No nie, no wyszli z gry. No co za gracze. No dlaczego oni wychodzą z tej gry? Francja wyszła. Francja zobaczyła chyba na ilość moich czołgów i powiedziała, nie, no to jest GG.
Tylko ja ciągle tracę pieniądze, ale zaraz zobaczymy, moi drodzy, co tu będzie się działo. Ogłaszamy wojnę. I tutaj armia, niech wszyscy po prostu lecą na automacie, przejmują tereny. <laughs> No śmiesznie, śmiesznie, moi drodzy. Francja po prostu się załamała. I my wtedy, teraz szczerze, myślę, że byśmy pokonali też Finlandię. Tylko my mamy ten pokój z Finlandią możemy sobie wziąć na razie. Co ty na to, Finlandia? Oni nie chcą. Oni nie chcą. To ciekawa sytuacja. Czekajcie, a jakbym tak wziął moje czołgi i skierował, albo tutaj chociaż ten czołg wziął, bo tutaj mamy przewagę liczebną. Ty damy radę tutaj pojechać te jednostki? On ma tutaj 2000, całe 3000, ja mam prawie piątkę tutaj. A tutaj on ma 170 tysięcy wojska, ale my te wojsko mu niszczymy i to w sporym tempie. Moi drodzy, czy ja wygram tą grę? Czy ja wygram tą grę? O, to jest pytanie. Ej, zniszczyłem mu armię, zniszczyłem mu armię. Dawać Olsztyn. W sumie Francja nie ma żadnych jednostek, co nie? Więc my sobie możemy normalnie jechać temat, że tak powiem, Finlandii w takim razie. Skoro mamy z nimi i tak wojnę, to czemu nie? Tylko trzeba uważać, żeby tutaj gdzieś nie wpaść w jakieś sidła jego wojska. Nie mam takiej ilości czołgów, że to nie powinno być problemu tutaj nic. Co? Dywizja w Gdańsku została zniszczona? Czego? I co tu się dzieje? Czemu ja teraz tyle czołgów? Dobra, już wiem, o co chodzi. Tu są te chore ilości pod obronę. Nie, no ja nie mam siły! Dlaczego te jednostki znikają? On tu stworzył jakąś chorą obronę. Co za typ? Dobra, robimy znowu 5000 czołgów. Nie, no to powiem wam, ta obrona tutaj gdzie niegdzie jest chora. To jest chore. <laughs> Lobby easy napisał. No trochę racja, ale kurde, zdenerwował mnie tym trochę. Ja muszę zniszczyć mu tą armię, muszę piechotę rozjechać. Co on tak szybko przejmuje to? Czy on teraz robi jakąś niesamowitą wielką obronę w tej prowincji? Ej, no ja tracę trochę tych czołgów tutaj, ale okej. Praga została odzyskana. On ucieka, on ucieka. Czy ja tu stracę wszystkie czołgi? Jeżeli tak, to uważam, że ta gra jest zepsuta i stąd wychodzę. Dobra, jednak nie. Ja tu mam ogromne ilości czołgów. Ty patrzcie, te czołgi tylko tutaj wchodzą i jak dostają po głowie. Co jest grane? Bo tu są jakieś samoloty. Nie, no to jest... Co to ma być? Nie, moi drodzy, ja się poddaję. Nie, no nie wierzę. Ale moi drodzy, no całkiem nieźle nam poszła ta wojna. Nie wiem, o co chodzi. Dlaczego to jest takie potężne? Czekajcie, jak to są samoloty, to coś można z tym zrobić? <laughs> Nie wiem. Jeszcze, że tak powiem, nie odkryłem tego, ale to jest chore. To, co się stało, jest chore. Ale ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.